Artur.
Siemanko, ja jestem Black, a to jest kolejny odcinek z Minecraft Multiplayer. I jak mówiłem, dzisiaj nagrywam odcinek z ASVARIOREM.
Siema.
No i to są Mega The Wallsy. No więc szybko, nie ma czasu, bo my się spóźniliśmy z włączeniem tego i trochę jesteśmy w tył z zasobami.
Mega Wallsy!
Ale dobra.
A tam olać, pewnie dadzą nam jakieś ity.
No ogólnie jak ja ostatnio grałem, robili twierdzę.
Zawsze, zawsze, zawsze mi dawali, kiedy nie zdążyłem.
No ja tak samo.
O ile drużyna...
<clears throat>
No i oczywiście nie wbiliśmy do niebieskich, którzy zawsze koszą, jak zwykle, czyli przegramy.
Jesteśmy w żółtej drużynie.
Fuck.
Ale był wielki troll, bo pisało, że jest setna osoba, a nagle Adrian mówi, ASVARIOR mówi, jestem. I takie miałem wytyfy, jak on wbił, nie? Taki był troll.
To jest do 100... Ja umiem wszystko.
Dobra, choć ja mam craftinga.
Czekaj, 24 deski.
Ja też tak samo mam 24 deski z craftingiem już.
Tam nie jesteśmy w tyle. Jak tutaj dopiero kamienne kilofy robią.
No, luzik. Gdzie ty jesteś? Słuchaj... A, tu już powtarzałeś. Dobra, to ten. Weź, zrób mi kilof od razu i zabieramy się za kopanie, nie? Ogólnie wytłumaczyć zasady, czy nie? Wytłumacz lepiej. Ja czy ty?
U pingwina już chyba było, więc pewnie większość się domyśli.
Ale tłumaczysz, czy nie?
Nie tłumacz, to ty... Nie ma.
Dobra, chodzi o to, że trzeba w określonym czasie zebrać sobie itemki, choć można jeszcze później i chronić Withera w zamku.
To jest faza przygotowań już kolejnie.
No Adrian, masz te kilofy kamień?
O, skrzynka niespodzianka!
O, skrzynkę znalazłem. Adrian, daj mi ten kilof już.
Okej, już mogę sobie robić część teku. I nie muszę robić miecza.
Daj, Adrian, kilof.
A no, nie dałem. Łap to.
No. Co za bebok?
Kup sobie crafting. Nie, dawaj drewno, dawaj drewno. Moje.
Nie, nie dodam ci.
Moje.
No dobra, dam ci, ale za chwilę. Poczekaj. No co ty, baba jesteś? Co to?
Serio, ktoś wyrzucił kamienny kilof.
Okej. Coś mi się zbagowało.
Mam kamienny kilof.
Nie, to nie moja skrzynka. Dobra, to ja zbieram na początek chyba węgiel, a później się będę wkopywała w dół, jak to robię.
Nie, żelazo od razu. Nie ma czasu na jakiś wungiel.
No ale później ja się wkopuję w dół, oświetlam sobie. O, okej, żelazo zbieram. Później się kopuję w dół i ten, sobie zbieram żelazko ładnie i się oświetlam. Oświetlam sobie.
No czemu mi zawsze dwoi kamień, a żelazo?
Skrzynka niespodzianka! Yes! Nie mogę... O, muszę to.
W tym samym czasie co inny koleś znalazł.
Mam blok diaksa!
Słuchaj. Co?
Blok diaksowy, 15 expa! Człowieku, ja chcę enchantinga. Gdzie jest enchanting?
Ej, ale wiesz,
Mam 15 expa, 5 redstone'a.
że admini popsuli enchant.
Co za czpula jedna. Ja się tak nie bawię.
Świat Artura.
Ja chcę swoje pieniądze. Gdzie hajs? Gdzie mój hajs?
A ty kiedykolwiek go miałeś?
Dawaj mi hajs. Dawaj hajs z YouTube'a. Hajs z YouTube'a. Michał Ruski. Dawaj pierogi. Słyszysz? No dajesz te pierogi czy nie?
Black.
No.
Ten moment z diaksami idzie do funny moment.
No. Po prostu ludzie, ja to w slow motion.
Który pewnie...
Znalazłem diaksa. Takie coś.
Ej, oddawaj mi drewno!
No ale ja to tam... A po co ci drewno?
No żebym... Ja nie mogę. Teraz mi tak będziesz kazał kopać. Po co on zbiera tory?
Ale po co ci drewno?
Po co ten koleś zbiera tory? O, Dragon Escape. Może potem nagramy Escape'a.
Jasne. Coś ogarniemy sobie. Też masz lagi, że wykopiesz bloczka, a on znowu się pojawia i dopiero za drugim razem?
Tylko czasami.
No, ja tak samo, tylko...
A ty grasz na 1.7?
Nie, no 1.6.2. 1.6.4, sorry. No kurde, jak ja mam... No! Już chyba siódmy raz kopałem ten sam bloczek.
A no, pewnie tak masz. Jesteś po prostu dzieckiem, które tak ma.
No wiesz, w końcu kiedyś nosiłem pieluchy, nie?
What? Piecyki mi się potroiły. Aha, oni też ci spamują na Skype'ie.
Ktoś mi pisze na Skype'ie.
Never.
Świetnie. Dobra, gdzie ty jesteś? Bym do ciebie podszedł.
Co? Piecyków nie mogę otworzyć!
No ja te... Ale swoich?
No.
<laughs> Lol.
What? Czemu one się...
No czemu mnie tak cofa? Jezu, to będzie na nagranie.
Ja mam
Jakie ja miałem lugy, to normalnie ludzie. Gdzie ty jesteś?
What?
No nie cofaj mnie.
Co?
A, bo ludzie.
Jakie lagi?
Dobra, nie wiem. Dobra, ja kopię.
To Seweryn.
Dobra.
Bardzo inteligentny.
<clears throat> Olać.
Dał bardzo inteligentny komentarz.
Morning.
Nie.
<clears throat> A co?
To ja ci mogę wysłać, ale nie.
O, ludzie, ludzie, ten, kto ma Skype'a, ja mam dla was fajną rzecz. <clears throat> Wy na czacie wpiszcie sobie tak.
Może kiedyś zrobię.
Nawias zaokrąglony, my, o, o, nie, my, o, n, n, i, n, g, nawias i enter. Nie mów, co to będzie, bo to jest niespodzianka.
A tam będzie. A tam napiszemy im na tym.
Nie.
Nie, my napiszemy, jak to napisać.
Oczywiście.
Nie, my napiszemy tylko, jak to napisać.
No dobrze, dobrze.
Nie no, my na stówę nie zdążymy.
Oczywiście IP serwera będzie w opisie filmu. Tak.
Jak pewnie większość zna IP serwera.
Square Life, Square Life, czy jakoś tak.
Square Leaf.
No, Square Life. Ile ja mam żelaza, tak by the way? 21.
A ja już sobie rzeczy robię.
24. No bo ty żeś znalazł skrzynkę magiczną. Tak w ogóle. No, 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 ludzie, wy to widzicie, no.
No i co z tego, wykopałem żelazo?
Dobra, gdzie ty jesteś? Ja ile tu żelaza?
Ja tam sobie ten przepalam.
Ale w którym miejscu ty jesteś?
Jak to zabrzmiało? No tam przy tych torach.
No na serio nie mogę nic wykopać. Muszę 50 razy ten sam bloczek wykopać, żeby go zdobyć.
Lol.
O. Teraz jeszcze ten 4 razy.
O, już mogę mieć hełm.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Brakuje mi tylko żelaza na but.
No.
Ej, obczajasz, mi się kopiują bloki.
Gdzie ty tak w ogóle jesteś? Na dole samym czy gdzieś wyżej?
Nie, tam na dole przy tym, no, o, wiesz. A no, teraz będą.
No ja doszedłem na sam dół, ale tu niczego nie ma, nie?
Chwilę, ja serwer nam wyłączę.
What?
Gdzie ty jesteś?
No ja jestem na samym dole.
O, okej, wszyscy. To u mnie było czy u ciebie?
To chyba umiem. Dobra, jestem...
Weź wycisz, weź wycisz.
Ja idę do... Ale gdzie ty? Dobra, ale gdzie ty jesteś?
Okej, już mam całe inwentory praktycznie, tylko potrzebuję żelaznego.
No gdzie ty jesteś?
Potem robię tam, nie wiem, jakieś budowle zrobię.
Ty jesteś gdzieś na górze? Czy ty w prawo poszedłeś?
Ej, dobrze idziesz, dobrze idziesz. Tutaj! Tu macham, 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 macham. Jestem nad tobą. Tutaj.
Dobra, kładę piecyki, bo ten...
Ale ty się ladżysz. Ty dopiero piecyk kładziesz?
Co?
Dopiero piecyk będziesz? Mam enderperły.
No a kiedy miałem?
Ej, daj dwa patyki.
Moment.
Bo cię okradnę.
Moment.
Dawaj. Dawaj.
Moment.
Dawaj, bo jak mi się naładuje skill, to nie będzie do śmiechu. Wysadzę twoje żelazo.
Moment.
Ja potrafię wysadzić twoje żelazo albo cię nawet zabić. Dajesz, już.
Masz.
Wow, mam laga.
Jak ja cię... No, ty mnie wysadzisz chyba swoim tyłkiem.
Nie wie... Serio. Serio. Jakie lagi! Jeśli będzie to oglądał jakiś admin serwera Squareleaf, to błagam, naprawcie te lagi!
To nie.
Większych lagów wynaleźć nie można. A no właśnie, wiesz, że żółci zawsze są atakowani jako pierwsi?
No. Wiem. Dlatego ludzie nie będą się nudzić.
Ty! A zauważyłeś, że zmniejszyli trzykrotnie czas?
No, to było... No, to tak prawda. Jest głupie.
Okej, 37 bruku. Ja muszę mieć stack.
Może...
Ja muszę mieć co najmniej dwa staki, żeby zbudować nam porządną twierdzę. No kurde, admin.
Ja mam 32.
Dobrze by było, gdyby to Convoy obejrzał albo Skillek właściciela. Naprawdę koleś nic nie ma na samym początku, tylko budują za mnie. Nareszcie ktoś umie budować.
A ty już wyszedłeś na powierzchnię?
Już nam skopali Witchera.
What?
Serio?
A naprawdę, jesteś w ostatnim miejscu.
Serio?
What?
Naprawdę?
Czemu ja mam tylko 10 żelaza?
To ma być twierdza czy Ma być jakaś twierdza czy...
Ej, Adrian, dałbyś mi żelaza trochę, jakbyś miał.
Nie mam. To ma być twierdza czy jakiś chłam?
Fuck.
No błagam was.
No wiem, u mnie tak samo, jak sobie grałem wcześniej, to taki chłam zrobili, że mi się sikać chciało.
Jak u niebieskich jestem, to wszystko kościoły zdążyłem pobudować, dawali mi ity wszyscy.
No, to jest fajne, fajne.
O kurde, nie dzwońcie do mnie. Nie wiem, po co ja budowałem wtedy te kościoły, ale no.
Właśnie, po co kościoły budowałeś?
Nie wiem, nudziło mi się. Wtedy, kiedy jeszcze trwało...
Kurde, ja mam tak mało żelaza, że mi starczyło tylko na klatę i ten, a niby miałem tak dużo.
Ja idę w bój. Serio, znowu nam sklepa. Ja idę do Witchera, mam... Nie, tak się... Serio, nawet przejście...
Dobra.
Jacy inteligenci przejścia nawet nie zamurowali.
Bo to cioty.
No, jeśli potem będą mi marudzili, że...
Słuchaj. Ty, ja na...
Serio. Bardzo inteligentne. Pozwolić 10 gościom gonić się, jeszcze dołączyć do boju. Po prostu brawo, brawo za inteligencję. Potem jeszcze będą nam marudzić, że będą chcieli.
O Jezu, czemu mi to tak długo schodzi, żebym ja coś ogarnął. Ja sobie jeszcze zrobię budki i mieczyk i coś i będę...
Mogę ci... A ja nakopię kobla. Poradnik z kopania kobla jutro.
Nie, to będzie live z kopania kobla.
Co ty umiesz robić live streamy?
No jasne, wszystko robię.
Nie kłam. YouTube się i tak dowie. Dowie się.
Ty nie jesteś YouTuberem.
Dowie się. Dowie się. Dowie się.
Że ty masz owłosione pachy?
Serio.
Tak serio. Jak często się masturbujesz?
Chciałem ci dać blok żelaza, ale skoro nie chcesz.
Dawaj!
Skoro niepotrzebne ci.
Nagrywa się, nagrywa. Ej, nie nagrywa się chyba.
Jak się nie nagrywa.
Nie wiem, czekaj, cięcie zrobię. Nie, nagrywa się, sorry, sorry ludzie. Nagrywało się wszystko, tylko mi się coś zbugowało.
Ale jestem inteligentny, mam tutaj taki syf. Serio? Naprawdę dwóch czerwonych już nas pokonuje.
No to licz tam.
No idę właśnie, bo moja inteligencja...
Dobra, ja se robię już mieczyk.
Naprawdę oni tutaj budują! Au!
Dobra.
Au, to bolało.
Gdzie tu jest jakieś wyjście takie szybkie?
Serio? Serio?
Prawdopodobnie tu.
Naprawdę!
Dobra, ja już biegnę. Co to tam tak wali?
No bo jest walka, no. No mówiłem, że nas będą wszyscy atakować.
No ja już, jak nam Witchera rozwalają, szybko!
Serio?
Lecę, no to zobacz, jak spada. Ja walę.
A, faktycznie.
No ja lecę do Witchera.
A, bo... Serio, ale... Dopiero kiedy napisałem...
Tu jest, kurna.
Serio, nawet 3 minuty nie minęły, już ma 388 HP. No, przynajmniej ktoś
Ty, tu jest 15 ludków.
What? Nie, musimy zabić wszystkich. Nie ma batań.
Zabili nam Witchera. Zabili mnie. What the fuck?
Nie ma.
Nasz Witcher zginie? Dobra.
Nie
Idę na gołą klatę na nich.
What?
Co?
Czaisz, nasz Witcher latał w powietrzu.
Co, mamo?
Brałeś tableta mojego?
Nie. A po co mi tablet?
Jego nie gościa.
Zobacz w rekreacji.
Shit! Shit!
Dobra, jestem.
Nie! Nie! Nie!
Czy nasi ludzie mają jakieś ity dla mnie?
Szczerze to wiesz, że tutaj jest kolej z diaksowym mieczem.
Ej, macie jakieś... Aha. Ej, są jakieś w twierdzy ity dla mnie?
Naprawdę, koleś przeszedł
Co to jest za twierdza?
przez całą naszą straż przeszedł jeden koleś.
Jak nas jadą?
Bardziej inteligentnej drużyny pod słońcem nie może nas spotkać. Nie, ja tu zostaję.
Dobra, ja z łuku ich cisnę. O, ucieka.
Zostaję.
I headshot, yeah.
Nie ma mowy, że ja...
Man.
Serio, już jakiś koleś idzie. Nie, jest dalej.
Ale go cisnę!
Bartosza?
Już to nie widziałem. Itemsy!
Artur, mam dla ciebie trochę jedzenia, jeśli chcesz.
Yes! Yes! No nie zabijajcie mnie potem.
Milka jest... What? Serio? Cała armia czerwonych.
Wiem, widzę to.
Naprawdę.
No. Ale nam zaraz Withera ojadą.
Jaki niebieski na dole? Gdzie? Nie, to...
I headshot! Dobra, ja jadę na nich z kamiennym mieczem.
Silent.
Nie wiem jak ty, ale...
Silent jest najbliżej.
Już, ale ich tu jest. To cała armia czerwonych przyszła na nas. Wiecie, nie wiem, czy ja stawię ten odcinek. To jest największa masakra ever po prostu.
Chcesz skórzaną zbroję i crafting? Zgłoś się do nas! <gasps> Żelazo, kurde, zabrał. Już do nas idą.
Jebudubu.
Ej,
I headshot! Ha! Pięknie. Tam siedzi ciota, ale go nie trafię. Kurde, ja nie mam kompletnie jedzonka, ja nic nie mam.
co chodź do Witchera, ja mam.
Ja lecę na kamiennym mieczu.
Pozdrawiamy KropixTM i Misiu98, ponieważ jedyni z najbardziej debilnej drużyny chronią ze mną Witchera.
Dobra, Adrian, daj mi coś.
No, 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 o lol, jakie lagi.
Adrian, daj mi coś. Ale nie, to chodź tam dalej. No chodź, Adrian.
O, gdzie ty?
No tu!
Zabić, spać, tepnę się do ciebie te perłą.
Gościu pod... O, dzięki.
Nie, lek!
A miałbyś może dwa żelaza?
Ten Witcher mnie cofa. Nie.
Miałbyś dwa żelaza?
Kurde, Witcher!
To ja muszę...
Wow, weź zejść tutaj na ten. Z góry jak to epicko <laughs> wygląda, jak uciekają.
Jakie lagi!
O!
Ej, turbo jest!
Jakie magic.
Atakują, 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 atakują.
Dobra, jedziemy. Witchera nam?
No. A jak myślisz, dlaczego by strzelał?
Na kamiennym...
A tam już turbo ucieka, cienias.
Ja na kamiennym mieczu będę cisnął, nie?
Ale odważny, po prostu. Masz trzy... No i znowu! Wow!
Ale skąd oni?
Gdzie mnie wywalił?
Te boki! Nie widzę nic, biję na oślep.
Ja biję turbo, ja biję turbo.
Dobra, turbo je, rozwalać ich.
A tam pusz.
O! Ej, ten gościu się zbugował chyba.
Ale lagi.
A nie, to mój w ogóle jest, nie?
Jakie lagi.
Nie wiem, masakra.
Nie, on na pewno przyjdzie z posiłkami. Jakby co, jeśli zobaczę 20 niebieskich, tepam się enderperłą. Naprawdę, jakie cieniasy, już się kryją. Już się ukrywają, już się
Wiesz co? To ja nazwę ten odcinek najbardziej failowy odcinek ever. A później co nagramy jeszcze raz The Walls.
Nie. Drużyna must fail ever.
No.
Ej, zieloni idą.
Idą zieloni!
Nie widzę!
Ja walę!
Tak!
Ja walę!
Ja uciekam!
Diaksowymi mieczami! Mamo! Mamo! O, dawać ich!
I szans.
Ja nie widzę nic! O, ucieka lamus!
Ale ja mam lagi.
Ucieka!
Głupi Witcher. Nie.
Jezu,
Ała.
my pójdziemy z Kretesem.
Serio, koleś przebiegł obok mnie i nawet na mnie nie zareagował. A, nie, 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 nie.
Tutaj może być się. Dawaj do Witchera!
A gdzie ja mogę
Pisać...
sprawdź, o nie, Damian. A nie, on uciekał. Damian. Ale naprawdę.
Ej, spamuj na czacie wszyscy do Witchera. Bo to jest masakra. Jak nas jadą.
Lol, zielony teraz poszło. O, widzę turbo.
Chyba ktoś do nas idzie, no właśnie.
A, ucieka. Kiedy będzie deathmatch, Artur, znam świetną kampę, jakby co. Chociaż ty nie dostaniesz się, bo nie masz perły. To ma być twierdza? To ma być twierdza?
Jaja, nie?
To ma być twierdza?
Wiem, ja tam idę. Rozbuduję ją jakoś, spróbuję coś, okej?
Nie, wszystko... Ej, pewnie mnie zaraz ja wam wywali.
Czemu?
Wszystko mi się Nie, co się stało?
Lagi ma?
Czemu mam...
Zbieranie terenu.
Lol, ja też tak mam. What?
Ty. Nie wrzucamy tego odcinka.
A skąd wiesz, może będzie fajnie.
No to fajne, no.
No Minecraft mi się zbugował.
To jest...
Dobra, wrzucę ten odcinek, niech będzie.
Nie, nie wiem.
Aduś, to jest babci prezent na imieniny, to będziesz miał teraz.
Nie
Aduś. Upłynął limit czasu, wywaliło mnie. Dobra ludzie, więc...
Dostałem 50 zylaty, nie. Ty masz tylko 20.
Dobra, więc widzimy się w następnym odcinku, choć raczej zagramy jeszcze sobie coś teraz od razu, więc do zobaczenia i cześć, subskrybujcie, łapkujcie. Pożegnaj się, Adrian, tak słodziaśnie. Słodziaśnie. Halo?
Co?
No pożegnaj się słodziaśnie.
Pa, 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 pa.
To.